Witam serdecznie Państwa. Mamy początek czerwca. Jak Państwo widzicie, to jest moja dziupla. I co się okazuje? Ostateczna koncepcja tej dziupli, ula dziupli, którą wymyślił człowiek, ostateczna koncepcja się pojawiła w mojej wyobraźni. Może w lipcu uda mi się to wdrożyć, bo w takiej formie nie może być. Tu musi być niestety rameczka podzielona na dwie części. Niestety na takiej długiej ramce to ja sobie nie radzę. Jak widzicie, świeżo osadzony rój jest systematycznie dokarmiany, bo teraz żyjemy w takich warunkach środowiskowych, że nie ma chłoporobotników, drobnych chłopów, którzy po kolei wszystko sieją przez cały rok, plony po plony i pszczoły mają co zbierać. Teraz struktura środowiskowa jest całkowicie zmieniona i niestety jest inna metoda, inne kanony gospodarowania. I jak Państwo widzicie, tu jest przegroda, tu jest jedna część ula, tu druga. I do tej części ula, drugiej, gdzie nie ma matki, przeniosłem ramkę z jajkami i zobaczę, czy rodzina pszczela podjęła pracę na tych ramkach, na tym czerwiu. Tak, w drugiej części ula, jak Państwo widzą, rodzina pięknie pracuje, gromadzi pokarm.
I tu w środkowej części zaopiekowała się czerwiem. No co dzisiaj zrobię? No dodam drugą ramkę z drugiej strony. Co mi to wadzi? Ramka długa. Strasznie długa. Ramka jest bardzo długa. I proszę Państwa, ta ramka musi być w tym miejscu odcięta, przybita listwa górna, a górna część ramki to musi być wyjmowana półnadstawka. No niestety innej opcji tu nie widzę, żeby ta miodnia była wyjmowana. Niestety. No i tu są załadowane cukrem, co będziemy się czarować. A tu robią, robi rodzina pszczela węzę. I to pięknie robi. Zobaczymy dalej. Bo z tej rodziny tu powstanie dwie rodziny. Chyba że w międzyczasie dokoptuję jakiś rój. Tu już zaczynają robić. Tak. Także tu, drodzy Państwo, szykują się takie poprawki. Także tu już jest miseczka matecznikowa. A co jest w miseczce matecznikowej? Jeszcze zobaczymy. Miseczka matecznikowa jest pusta. Niestety. No proszę Państwa, no kłopot straszny z takimi ramkami, ale już się wycwanił, jak widzicie. Te ramki można kłaść na boku. No i myślę tu zrobić wsuwaną półnadstawkę.
Tu są jajeczka, a tu ciężko dopatrzyć się tych jajeczek. Słabo ta matka czerwi. Słabo ta matka czerwi, ale dlaczego? Z wielkiej burzy mały deszcz. Pięknie wszystko wykitowały. Tak, drodzy Państwo, tu już jest czerw wylągnięty. Tak. No i tą ramkę wstawię gdzieś tu, bardzo na koniec, żeby w tej części ula, w tej części gniazda odczuły bezmateczność. Żeby w obecności matki założyły drugi matecznik. Tak, tu jest ładnie zaniesione jajkami. Tu też. Już mam przestrzeń manipulacyjną. To mogę te ramki wsunąć. No i do drugiej części tej półnadstawki wstawiłem kolejną ramkę z czerwiem, aby tam odczuły bezmateczność. No dużo pszczół jest w polu, ale i dużo pszczół wypracowało się przy tworzeniu tego wosku, odbudowie gniazda. Na dno ula nie ma szans zaglądnąć, potrzebna byłaby latarka. Tak, tu wszystko zaczerwione.
Także ta rójka może ma z dziesięć dni. To wszystko bardzo ładnie wygląda. A tu są już, drodzy Państwo, plastry bez węzy. Plaster bez węzy. Popatrzcie się, jaka biel. Matka gdzieś się sprytnie chowa. Tu nie doszła z czerwieniem. Hmm. No i tak, drodzy Państwo, ta moja y, dziupla wygląda. I zsuwam to wszystko do kupy. Przekładam listewkami. I w tej dziupli nie będzie. W tej dziupli nie będzie, czego nie będzie. Cukru pudru. Nie będzie wąskiej uliczki. Tylko ta studnia z dwutlenkiem węgla. No i na jesieni będę to musiał zdiagnozować. Ile tej warozy będzie? sto, dwieście, trzysta czy parę tysięcy. No i teraz wkładamy tą ramkę. Tak, i tu robimy przejścia. Przejścia pod powałkę, aby w tej części gniazda myślały o założeniu mateczników.
O, w ten sposób, drodzy Państwo, to wszystko urządziłem. A tu mam tych pszczółek, trzeba to strzepać poza ulem. No pszczoły przepięknie się rozleciały. Rodzina pszczela przepięknie się roz-, rozleciała. I teraz te kraje uszczelnić tymi ściereczkami, żeby mi tu nie wychodziły. Jak widzicie, pszczół masę wyginęło, albo było kilka matek i sobie odfrunęły. No różnie mogło być, ale raczej się wypracowały przy odrabianiu woszczyzny. No i teraz tu naprawdę nie ma po co zaglądać. A czy będę dzielił ramkę i robił półnadstawkę, to wątpię, ale można by tak zrobić. Raczej trzeba się nastawić izolowanie matki w słoiku na daszku, za kratą ogrodową. To będzie najlepsze, drodzy Państwo, rozwiązanie. Teraz zobaczymy, jak one na wylotku się sprawują. O, popatrzcie się.
Jedna jest, jest masa tego. W tej studni z dwutlenkiem węgla. No i teraz ten odkładzik. Czy tu pszczółki, żeby zaczęły tu latać. Żeby ten odkładzik miał pszczoły lotne. Tak, wylatują stąd. To młode, gdy się oblecą, tym wylotkiem będą wylatywać i przylatywać. No i proszę Państwa, serdecznie się z Państwem żegnam.